dwudziestego drugiego grudnia, niedziela, analiza weekendowa spółki z indeksu WIG dwadzieścia. Tu tradycyjnie rozpoczynamy od in-, spółki K G H M, która, która, która w tym tygodniu wykonała tu takiego małego czarnego pinbara, ale, e, zwróćmy uwagę, że to jest po pierwsze A, nad linią trendu, czyli wybitą wcześniej, e, linią trendu wzrostowego, rynek tutaj zdołał wrócić nad i teraz ją jak gdyby zretestował, ugrzązł między strefą oporu a linią. To mm, pokazuje, że jak gdyby dalszy wzrost jest jeszcze możliwy, ale patrząc z tego w całości z tego wzrostu widzimy, że tutaj najprawdopodobniej no, jesteśmy gdzieś, no jest duże prawdopodobieństwo końcowej fazy. No chyba że szykowałby się naprawdę silny jakiś ruch, a tu mielibyśmy tą tak zwaną korektę pędzącą, taką jeden do jeden rozciągniętą, no to wówczas tak by mogło być, ale na razie należałoby, y, co najmniej, e, no, zachować ostrożność. Teraz jeżeli spojrzymy na wykres dzienny, no to tu widzimy, to już dawno mówiliśmy, że gdzie, dokąd powinien dojść ten rynek, doszedł tutaj do tej strefy, tutaj widzimy wyraźne odbicie, coś w rodzaju takiej, no nazwijmy, gwiazdy porannej. Piątek, próba, e, po czwartkowym, e, ruchu wzrostowym, który doszedł do połowy tego czarnego korpusu, piątek niższe otwarcie, jeszcze raz próba podniesienia, jednak pozostaje górny cień. To pokazuje, że tutaj możemy mieć już problem z kontynuacją tego wzrostu, zwłaszcza że przyglądając się temu swingowi, no możemy tu dopatrzyć się układu pięciu fal, czyli pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta, więc jak najbardziej tu już może być zakończenie tego wzrostu. Mamy tą strefę, o której wspominałem, nie został osiągnięty overbalance w wykresie tego tygodniowego, ale to jest chyba najmniej istotny element. No i teraz, teraz bardzo ważna sprawa, bo jeżeli rynek dalej by podążał, no to mamy jedną strefę tutaj na poziomie dziewięćdziesiąt dwa złote około, potem kolejna na poziomie osiemdziesiąt sześć, a jeżeli no wybijemy to, no to będziemy raczej mieli to pełną świadomość, że po korekcie A, B pędząca C, e, która, która zrealizowała, e, zasięg, e, tutaj siedemdziesiąt osiem przecinek sześć procent, e, będziemy mieli wtedy odwrócenie i, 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 i powrót do, do silniejszych, do silniejszych spadków. Kolejna spółka to P K N Orlen, który w tym tygodniu, jak widzimy na wykresie, utworzył taką małą czarną świeczkę. Może to jest przerywnik w większej korekcie, e, a może początek, e, kolejnego ruchu spadkowego, bo patrząc na ten cały tutaj spadek, na ten swing, no to, e, wydaje się, że brakuje jeszcze co najmniej jakiegoś jednego zejścia tutaj do, do okolic siedemdziesięciu trzech, siedemdziesięciu czterech złotych. Teraz ze względu na wykres, y, dzienny, no to mamy cały czas po tej luce teraz próbę jej domknięcia. Tutaj jest strefa wsparcia wynikająca z tego dołka z października dwa tysiące osiemnastego. Tutaj bardziej licząca się strefa, bo, bo bliższa, że tak powiem, z tych dołków wynikająca. No i widzimy, że rynek po dojściu tutaj tworzy coś, co może być układem albo podwójnego szczytu. No zobaczymy, bo po tym pierwszym spadku mamy tu wyraźne A B C i teraz ten spadek będzie się rozebrać. No albo jeszcze coś będą ćwiczyć do góry, ale tym niemniej obojętnie, jakby na to nie spojrzeć, po, po najpoważniejszym i, i, i defini takim najbardziej prawdopodobnym e, scenariuszem na jakąś tam bliższą, troszeczkę dalszą może przyszłość jest to, że to minimum zostanie, zostanie jeszcze wybite, a poziom do zakończenia korekty jest, jest idealny. Kolejna spółka to P K O S A. W tym tygodniu, tak jak na indeksie, delikatna jakaś mała biała świeca, delikatne naruszenie połowy czarnego korpusu, a więc jest możliwość pójścia dalej do góry. No, na tę chwilę mamy tutaj jakąś taką trójkę, tak? No, mamy trójkę, tu mamy trójkę, no, same tutaj są takie trójki, także <laughs> trudno tutaj jakoś od tej strony podejść. Może to być tak, że teraz na, narodzi się nagle jakiś impuls wzrostowy tworzący tutaj większą korektę nieregularną. Ale jest pierwszy element takiego wzrostowy zrobiony tym, że rynek nadszarpnął, nadbił połowę czarnego korpusu, czyli powinien teoretycznie od tej strony patrząc podążać do wysokości czarnego korpusu. Spójrzmy zatem, jak to wygląda w ujęciu dziennym. I tutaj widzimy wyraźnie, że no, no jest jakaś szansa po tym impulsie spadkowym. Tutaj od tego miejsca mówię. Po tym impulsie spadkowym mamy teraz wzrost, który tak naprawdę, no tutaj najbardziej, że tak powiem najbardziej, no ale tutaj jest mocniej przekonywujący niż na, na indeksie dla mnie troszeczkę, że mamy do czynienia w tej chwili z czymś, co jest impulsem, tak? Ale, ale powtarzam, jeżeli ta korekta, która teraz tu jak gdyby w piątek miała miejsce, ona będzie taka minimalna, to może się okazać, że to jest po prostu A, B pędzące C i korekci, robimy korektę tego impulsu spadku od stu pięciu pięćdziesiąt i wydaje mi się, że to będzie wszystko, tak? Potem będziemy mieli dalszy spadek, a taki układ, swoją drogą, taki układ, no moim zdaniem będzie zapowiadał mocniejsze spadki, niż gdyby ta korekta tutaj była płytka, ponieważ gdyby ona była płytsza, doszłaby ewentualnie tutaj do poziomu dziewięćdziesiąt sześć złotych, no to najprawdopodobniej wtedy moglibyśmy się spodziewać jakiegoś ruchu spadkowego, ale wykańczającego tu większy impuls. Natomiast teraz widać, że coś tu się robi innego, czyli mamy impuls, mamy korektę, mamy impuls, mamy głębszą korektę, a to oznacza, że przyjdzie mocny impuls spadkowy według mnie, który pójdzie znacznie, znacznie niżej. Teraz patrząc na akcję P K O B P, no widzimy próba podniesienia, górny cień, tutaj nie ma siły, tutaj nie ma siły po tych dużych spadkach, nie ma siły na razie.
No i trudno jest upatrywać czegoś innego niż kontynuacji tego spadku, co najmniej do poziomu, tak jak już niejednokrotnie wspominałem, co najmniej do poziomu trzydzieści jeden, trzydzieści jeden pięćdziesiąt gdzieś tych rejonów, a najprawdopodobniej znacznie niżej na poziomie około dwadzieścia siedem złotych. A zobaczmy, jak ta sytuacja wygląda na wykresie dziennym. No na wykresie dziennym mamy na razie typowe podejście po układzie A B C i rynek już zaczyna odpadać, więc być może będziemy teraz robili kolejny spadek, który na tę chwilę nie musi być wcale jakimś takim silnym, mocnym spadkiem, no chyba że właśnie rynek podejdzie. Nie tyle tutaj, co pod tą idealną linię wyznaczoną na poziomie trzydziestu sześciu złotych, ale tutaj na, powiedzmy, na tą strefę, o, tak bym ją określił, ponieważ, ale upierdliwa, e, na tą strefę, e, no w ramach, w ramach, no chociażby czegoś, co mogłoby nam tutaj dać e, jakiś układ, taki jak widzimy tu korekty pędzącej jeden do jeden. E, zatem jeśli chodzi o P K O B P, no mówię, na tę chwilę nic tutaj nie, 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 nie wróży dobrego, a, a no wykluczyć tego ruchu nie można. To wszystko moim zdaniem będzie zależało właśnie jak jest, bo jeżeli indeksy, to wszystko, które do tej pory mówiłem, czy P K O B, tworzą tu jakąś korektę pędzącą, no to dalsza szansa na wzrost tutaj jakiś będzie. Natomiast jesteśmy w silnych ruchach spadkowych i, i tu no to jest zajęcie tylko dla takich, w cudzysłowie nazwijmy, day traderów, swing traderów, takich krótkich, gdzie trzeba szybko wejść ewentualnie i bo jak coś się dzieje nie tak, uciekać. Tu nie ma miejsca na razie na inwestowanie w dłuższym terminie. No i na koniec P Z U, które jest najsilniejsze, bo widzimy w tym tygodniu kolejna biała, silna świeca i tym samym rynek doszedł tutaj do wysokości, do zakresu tego tutaj overbalansu. No i zobaczymy co dalej, ponieważ tutaj też byśmy mogli umieścić pewnego rodzaju strefę. W tej chwili należałoby ją określić jako strefę taką wewnętrzną. O, o i to są te rejony, widzimy, tak? Tu doście. No jeżeli teraz nie będzie kontynuacji, no teraz w tym tygodniu to raczej nie, no bo to tutaj ten świąteczny, ale po nowym roku, no to może być, że mamy tutaj do czynienia z jakimś układem, no właśnie takiej korekty pędzącej, znowu układu jeden do jeden, czy, czy, czy troszeczkę ponad jednego, i dalsze spadki. Jeżeli spojrzymy teraz na wykres dzienny, no to widzimy wyraźnie, że na razie po impulsie spadkowym ta luka tam po odcięciu dywidendy, po zejściu na dołek mamy A, mamy B, no i teraz mamy coś w rodzaju C, no i teraz jeżeli tak by uznać, że to ma być impuls, no to mamy pierwszą, mamy drugą, mamy jakąś trzecią tutaj powoli, która się kończy, czyli jakaś korekta, może wielkości tej tutaj korekty, no i następnie jeszcze podejście w okolice nieco troszeczkę wyższe i, i to moim zdaniem będzie koniec korekty i, i, i ta siła no, dobiegnie, dobiegnie końca. I to by było e, wszystko, a korzystając z okazji, przypuszczam, że ci, którzy oglądają tutaj akcje, to też oglądają indeksy, więc już mieli okazję to usłyszeć, ale jeżeli są osoby, które oglądają tylko wykres, e, tylko część dotyczącą akcji, no to chciałbym w tym momencie wszystkim złożyć życzenia zdrowych, spokojnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Tak, szczęśliwego Nowego Roku, a w przyszłym roku udanych, samych udanych inwestycji. A to dlatego, że niewątpliwie jest to ostatnia analiza weekendowa w tym roku i spotkamy się dopiero za rok, jak to się mówi tak w cudzysłowiu. Spotkamy się dokładnie w przyszłym roku, ponieważ no, w przyszłym weekend no, nie będzie po czym robić analizy weekendowej, ponieważ będziemy mieli do czynienia z tygodniem świątecznym, gdzie właściwie są tylko jakieś dwie sesje, czyli jutrzejsza poniedziałkowa i potem piątkowa. Najprawdopodobniej będą tak emocjonujące i taka będzie duża aktywność, że będzie można tylko sobie, jak ktoś by chciał obserwować, uszykować dobrą podusię, żeby położyć głowę, także nie będzie weekendowej za tydzień i jeszcze raz z tego tytułu wszystkim e, oglądającym, wszystkim moim czytelnikom, dziękując za, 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 za spędzony razem rok, jeszcze raz najserdeczniejsze życzenia i z okazji świąt, i z okazji Nowego Roku.